W programie WebCenter możemy publikować i akceptować pliki online. W Viewerze porównamy nasz dokument z poprzednią wersją, dodamy pomocne notatki, podejrzymy nawet modele w trzy D. A czy wiesz, że WebCenter to także potężne narzędzie do budowania raportów? Powiedzmy, że szukamy wszystkich projektów z zeszłego roku dla danego klienta. Nasz search, wynik wyszukiwania, domyślnie wygląda w ten sposób. Ale możemy to dowolnie konfigurować. Na przykład zmieniając nazwę i kolejność wyświetlanych kolumn. Ale możemy znacznie więcej dzięki narzędziom widocznym w dashboard. Do naszego raportu dodam wykres kołowy bazujący na statusach projektów i zmienię kolor tła. Ogranicza nas niemal tylko wyobraźnia. Pokażę, jak może wyglądać nasza sekcja dokumentów do zaakceptowania. Już nie musi to być nudny, domyślny widok programu. Może być ciekawszy, kolorowy, ale przede wszystkim czytelniejszy i bardziej intuicyjny. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę.